Cześć wszystkim, bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. W dzisiejszym filmie zrobię dla Was odpowiedź na tag pod tytułem Mój pierwszy raz. Na kartce mam już spisane wszystkie 16 pytań i będę na nie odpowiadała i żeby zbędnie nie przedłużać, lecimy z pierwszym pytaniem. Czy rozmawiasz jeszcze ze swoją pierwszą miłością? Ja w ogóle moją pierwszą miłość podejrzewam, że były to czasy podstawówki albo coś nie podstawówka, przedszkola albo coś koło tego. Powiem Wam szczerze, że nie pamiętam dokładnie imienia i tak dalej, ale niestety nie mam kontaktu właśnie z tym chłopakiem. Jeszcze kiedyś tam się minęliśmy, jeszcze mieliśmy jakoś wspólnych znajomych w gimnazjum, ale tak naprawdę ten kontakt się urwał i tego kontaktu, no nie rozmawiamy ze sobą po prostu. Pytanie numer 2. Jaki był Twój pierwszy napój alkoholowy? Jeżeli chodzi o mój pierwszy napój alkoholowy, podejrzewam, że było to piwo. Generalnie pewnie było tak, że jak mój tata pił w domu piwo, dał mi łyka i tyle. Nie pamiętam jakiejś takiej konkretnej sytuacji, kiedy było to pierwszy raz i tak dalej, i tak dalej, ale właśnie podejrzewam, że jeżeli już, to było to właśnie piwo. Pytanie numer 3. Jaka była Twoja pierwsza praca? Moja pierwsza praca polegała na czyszczeniu, sprzątaniu pomieszczeń biurowych. Było to w gimnazjum. Tak naprawdę dostałam tę pracę na zastępstwo, ponieważ pani, która to robiła na co dzień, no gdzieś tam musiała wyjechać, czy też szła do szpitala, nieważne. Pracowałam tam przez 2-3 miesiące. No i właśnie sobie sprzątałam te pomieszczenia biurowe. I to właśnie była praca, którą załatwiłam tam przez kogoś, chyba przez moją mamę. Później jako tako sama sobie pierwszą pracę załatwiłam, to właśnie też było właśnie okres gimnazjum. Było to roznoszenie ulotek i co jeszcze? Uciekła mi i chodzenie na inwentaryzację, o właśnie. Pytanie numer 4. Jaka była pierwsza osoba, która dzisiaj do Ciebie napisała? Tak naprawdę jeszcze nikt do mnie dzisiaj nie napisał, ze względu na to, że z osobami, z którymi musiałam się skontaktować, kontaktowałam się telefonicznie. Albo ja do kogoś dzwoniłam, albo oni dzwonili do mnie. Dzisiaj nie dostałam jeszcze żadnego SMS-a. Pytanie numer 5. Jaka była pierwsza osoba, o której dzisiaj pomyślałaś? Pierwszą osobą, o której dzisiaj pomyślałam, był to Łukasz. Pytanie numer 6. Gdzie po raz pierwszy leciałaś samolotem? Po raz pierwszy leciałam samolotem na Majorkę, to leciałam właśnie na wakacje, to było bodajże 3 lata temu, w 2010 roku, coś koło tego, tak mi się kojarzy. To był jak na chwilę obecną mój pierwszy, jedyny lot, ale mi się bardzo spodobało i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś mi się uda polecieć samolotem. Gdzie po raz pierwszy zostałaś na noc? Po raz pierwszy na noc, no nie licząc tutaj oczywiście babci, cioci i tak dalej, no nie licząc tej rodziny, to właśnie jak byłam taka młodsza, no i no chodziłam do podstawówki, bo to już były czasy podstawówki, miałam jedną właśnie taką przyjaciółkę, z którą od czasu do czasu albo ona przychodziła do mnie na noc, albo ja do niej.
Wiecie, jakaś tam konspira z latarką pod kołdrą i oglądaliśmy jakieś tam, nie wiem, gazety, oglądałyśmy jeszcze jakąś tam telewizję, jak dało radę, chodziłyśmy spać o drugiej, trzeciej, wiecie, wtedy to był rarytas. I następnego dnia budziłyśmy się jakoś o 12, no i tak, właśnie albo właśnie moja rodzina, albo właśnie ta przyjaciółka. Dalej, pytanie numer 8. Kto był pierwszą osobą, z którą dzisiaj rozmawiałaś? Pierwszą osobą, z którą dzisiaj rozmawiałam, był Łukasz, o ile to w ogóle <laughs> można nazwać rozmową, dlatego że poganiałam go tak naprawdę, że ma już wstawać, bo się spóźni do pracy. Pytanie numer 9. Co było pierwszą rzeczą, jaką dzisiaj zrobiłaś? Pierwszą rzeczą, jaką dzisiaj zrobiłam, było to wyłączenie budzika, włączenie drzemki o godzinie 5:50 rano. Pytanie numer 10. Jaki był pierwszy koncert, na jakim byłaś? Pierwszy koncert, na jakim byłam, był to bodajże koncert zespołu Happy Set. Happy Set. Tfu, tfu, tfu. Tak, Happy Set. Było to w jakoś drugiej klasie liceum, coś koło tego. Wcześniej chodziłam na jakieś koncerty juwenaliowe, typu wiecie, jakieś tam grają różne gwiazdy i chodziłam sobie na te koncerty juwenaliowe, mimo że nie byłam jeszcze wtedy studentką. No ale taki typowy koncert to właśnie był ten koncert Happy Set. Idąc dalej, mamy pytanie numer 11. Pierwsza złamana kość. Tfu, tfu, tfu i odpukać niemalowane. Jeszcze nigdy nie miałam nic złamanego, ani ręki, nogi, niczego. I bym chciała, żeby tak pozostało. Wiadomo, jakieś tam skręcenia, zwichnięcia i te sprawy to jak chyba każdy z nas, ale ze złamanych rzeczy nic nie miałam i mam nadzieję, że mieć nie będę. 12. Pierwszy piercing. Pierwszy piercing to tak naprawdę było przekłucie uszu. To miało miejsce chyba jak chodziłam do zerówki, coś koło tego. Pamiętam, że bardzo się denerwowałam. Pani przebijała uszy pistoletem, no ale wiem od Ewki teraz, że od Ewki Red Lipstick Monster, że to nie jest dobry sposób. No ale wiecie, przeżyłam, mam dziurki do tej pory i tak naprawdę był to mój pierwszy i ostatni piercing. Zawsze chciałam się zdecydować na jeszcze jakiś kolczyk w innym miejscu, no ale jakoś tak zostało, że mam tylko dziurki w uszach. 13. Pierwsze państwo za granicą, do jakiego pojechałaś? Powiem Wam szczerze, że pierwszym państwem, które pamiętam, że pojechałam właśnie do niego za granicę, były to Niemcy. Pojechałam do Niemiec, gdy byłam na jakichś koloniach, to była pierwsza klasa podstawówki, byłam na koloniach w Dziwnowie. Bo jednego dnia mieliśmy wycieczkę właśnie do Międzyzdrojów i stamtąd chyba płynęliśmy promem, czy jakoś tak do Niemiec i tam spędziliśmy cały dzień. Też była jakaś wycieczka, coś w tym stylu, więc pierwsze, jakie pamiętam, to była na pewno wyprawa do Niemiec, chociaż nie, chyba szybciej, jeszcze z rodzicami, byłam w Czechach i na Słowacji.
To był podobny okres, więc nie chcę mówić, które na pewno, ale właśnie to był taki bardzo zbliżony do siebie okres, więc albo właśnie były albo w Niemczech, albo w Czechach, albo na Słowacji, bo nie pamiętam do końca. Teraz właściwie sobie o tym tak przypomniałam i uświadomiłam. No ale któreś z tych trzech państw, więc daleko od Polski nie było. 14. Pierwszy film, który pamiętasz. Pierwszy film, który pamiętam, to jest zdecydowanie Król Lew. To jest w ogóle bajka z mojego dzieciństwa. I ja pamiętam to jak do dziś, że moja mama z pracy od swojej koleżanki przyniosła kasetę VHS właśnie z tym Królem Lwem. I mieliśmy możliwość sobie przegrania ją na swoją kasetę. I ta kaseta jest u nas w domu jeszcze do tej pory. Co prawda jest gdzieś tam schowana w piwnicy czy gdzieś na dole, zakopana z jakimiś śmieciami, podejrzewam. Ale jest do tej pory. I no pamiętam, że dosyć często oglądałam tę bajkę. Zawsze ryczałam, jak tam Simba, Mufasa i cała ta reszta. No wiadomo, poryczałam się zawsze jak dzieciak. Pamiętam jeszcze też Pocahontas, Timon i Pumba idą przez świat, ale taką najbardziej bajką, którą właśnie mi utkwiła w pamięci, to jest zdecydowanie Król Lew. Idąc dalej, pytanie numer 15. Pierwsza uwaga w dzienniczku. Ja ogólnie <laughs> podejrzewam, że moja pierwsza uwaga w dzienniczku dotyczyła do tego, że byłam zbyt aktywna na lekcji. Oczywiście rozmawiałam, ale nie wtedy, kiedy miałam i nie na temat, jaki miałam. Ja właśnie zawsze miałam taki problem, że ja gadałam, mnie panie często przesiadały, sadzały mnie z chłopakami, żebym po prostu nie rozmawiała, a ja nawet z nimi rozmawiałam, więc było jak było, więc podejrzewam, że tego tyczyła się pierwsza uwaga. Jednakże taką uwagę, która mi utkwiła w pamięci do tej pory, to była uwaga, jaką otrzymałam, to jest też podstawówka, bądź też gimnazjum, nie pamiętam do końca. I była to uwaga z, uwaga, lekcji religii. I dotyczyła ona do tego, że było wpisane, nie wiem czy drukowanymi, ale jakimiś takimi większymi literami, że Ola przyszła z kurtką na lekcję religii. I taka właśnie oto <laughs> uwaga widniała. To nie była moja pierwsza uwaga, ale pamiętam, że coś takiego właśnie miało miejsce. I ostatnie pytanie to jest pytanie 16. Pierwszy współlokator. Moim pierwszym współlokatorem tak naprawdę mogę powiedzieć, że jest Łukasz, bo mieszkamy razem. Jeżeli chodzi o mieszkanie, ja nigdy nie wynajmowałam stacji ani pokoju, ze względu, że studiuję w tym samym mieście, w którym mieszkam. I tak naprawdę moim pierwszym współlokatorem jest Łukasz, bo się do mnie przeprowadził, mieszkamy razem. No i to chyba na tyle. Jeszcze mogłabym zaliczyć Hapsa, który właśnie tam leży, a właściwie śpi, jako współlokatora, no ale on był drugi, bo pierwszy był Łukasz. No dobra, to wszystko. Odpowiedziałam na wszystkie 16 pytań. Jeżeli macie chęć, to napiszcie mi na dole w komentarzach odpowiedź na jedno, na dwa albo na wszystkie pytania, albo możecie sobie wybrać, na które chcecie. Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa pa!